Kurwa. Mamy krusz, urok. Tak to wygląda. Taki fajny toporek. Ale założę sobie boski młot. Dobra. Zapiszę sobie. <coughs> Po orku żołnierzu. Powiedziałem wojownik, bo tam mi się z Gothica 2 pomyliło. Dobra, on się pali. No dobra, to tylko zwiadowcy. Więc sobie mogę na lajcie z nimi walczyć. Magii. No. Ja się nie pieprzę. Tylko czasami. Dobra. Kolejny ubity żołnierz na cmentarzysku. Dobra. Kolejny. I ostatni w tym miejscu. Spierdalaj. Dobra. Okej, więc załatwieni. Tylko dla ciekawości wejdę. Sorki. Hepło mi się. Tutaj. Tam jest. Gorzki chleb. Ciekawe, no powinno tutaj coś być fajnego. Ojej. Dobra. Nie zaklinowałem się, bo myślałem. Tutaj. Tutaj coś może być, więc odpalę sobie światełko. Kom. O, mam. No, nic nie ma. Myślałem, że coś będzie fajnego, bo jakieś duże pomieszczenie było, ale tutaj może coś będzie. Na wprost nas. Nie, sama cegła. Dobra, to schodzimy. I Ballukor powinien teraz nas zagadać. Tylko gdzie on jest? No. O Boże, poszedł za mną. Serio?
Gdzie on jest? Omg. No. Dobra. Ja już, ja tego. Ja wznowię nagrywanie, jak będę koło niego, więc yo. Dobra, jestem koło niego. Był tutaj. Nie wiem, co tam robił, no ale no dobra. <coughs> Sorki. Idziemy tutaj i powinien zaraz nas zagadać. Aha. Aha. To on został. Co ty robisz? No, pojebało cię. Dobra, przeklinać nie będę, bo sam nie lubię, a na pewno wy też nie lubicie, jak ktoś przeklina. O, o to chodziło. Widzę, że mu się nie śpieszy nigdzie.
To miejsce posiada szczególną aurę. Aurę tajemnicy.
To pomieszczenie przypomina mi obraz z naszej wizji.
Wizja. Jesteśmy już bardzo blisko celu.
Aha. No to co? Co wymyślisz? Inteligencie.
Za tą ścianą. To musi być tutaj. Moje moce magiczne są wciąż bardzo osłabione. Użyj orkowego zaklęcia
Dobra. Ósemka. Du. Ale magia jest sprytna, co? Dobra, ucieknę mu teraz. Uhuhu. Nie no, co tu jest? A, same psianki. Już nie zbieram tych roślinek, bo tam na początku gry dodawały coś, a teraz nie obrażając ich, gówno wnoszą do naszego HP.
Znalazłeś ukrytą komorę. Mój instynkt mnie nie zawiódł.
Chyba mój.
Naprawdę znajdziemy odpowiedź na tajemnicze wydarzenia związane z przyzwaniem śniącego? To mi raczej wygląda na kolejną komorę grobowcową.
Musimy iść dalej. Prowadź. Pójdę za tobą.
Okej. Prowadzę. Chodź, Balu. Idziesz, idziesz. Więc dobra. Tutaj pójdziemy na koniec. Tutaj nic nie ma.
A tutaj... Też nic nie ma, ale...
Nie, to nie może być prawda.
Patrzę teraz.
To nic nie ma, tylko kurz i kości.
Aha.
Nie! Panie, przemów do mnie.
Coś się zbugowało <laughs> i ten...
Śniący, ukaż się swojemu słudze. Nie!
No to koniec. Teraz całkiem mi odbiło.
To wszystko twoja wina! Twoja bluźniercza obecność rozgniewała wszechmocnego śniącego. Teraz ja będę musiał ponieść karę za twoje grzeszne czyny. Muszę złożyć ofiarę, aby przebłagać mego pana. Ofiarę z człowieka! Wtedy śniący znów spojrzy na mnie przychylnym okiem i uczyni mnie swoim sługą. Giń, niewierny psie!
Boż.
Ja!
Ale on pojebany jest. Dobra. Ciśniemy na pałę. Nie ma co z takim idiotą. Dobra. I niestety nie możemy zabić młotami ani innymi. To zabiję tym, jak mogę. Yeah. Dobra. Tutaj mamy jakiś mieczyk. To jest miecz śmierci, który jest słabszy od naszego o 4 obrażenia. Więc dobra. Cmentarzysko orków skończone. Więc będę się kierował do miejsca, z którego przyszliśmy, czyli od tak zwanego wyjścia. On dalej tutaj stoi, jeju. Giń, chłopie. Dobra, zabiję go, żeby się nie męczył. Dobra. Nie, dziękuję. No i to teraz. No, po cmentarzysku będzie fajnie, bo będzie się dużo toczyło. Na pewno tak będę nagrywać codziennie, bo będzie mi ten Gothic wciągać. Bo jakoś mam ochotę na jedynkę. No ale dobra, no to skończyliśmy cmentarzysko. Więc wyjdę i się z wami pożegnam. Ujrzę światło dzienne. Yeah.
No. Więc wyszliśmy na światło dzienne i do kolonii. Dobra, więc zapiszę i dziękuję za oglądanie wszystkich, którzy to oglądali. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i polecajcie. Mówi dla was Angar868. Na razie do następnego odcinka i yo.